Siemanko, z tej strony Cosim. Na wstępie przed rozpoczęciem kawałku chciałbym was poinformować, że już 18 czerwca o godzinie około 20-21 wleci mój pierwszy kawałek z The Last of Us 2, więc czekajcie, bo będzie trwał aż półtorej godziny, żeby ostudzić to wam, że przed po prostu premiera jest 16, raczej 17, a ja wrzucę dla was filmik 18, dlatego czekajcie. Ja będę dla was nagrywać to może co drugi dzień, może codziennie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało i czekajcie, a teraz lecimy z kawałkiem Nowe Porządki. Siemanko, z tej strony Cosim, Nowe Porządki, nowy kawałek, także trzymajcie się i zaraz lecimy. Dobra, zaczynam.
Began on the track.
Siemanko, powiedz, co się tu stało? Wszystko dobrze mi się wydawało. Kolejny kawałek się tu zaczyna. Chyba to będzie niezły półfinał. Już niedługo premiera sezonu The Last of Us, więc zostań w domu. Osiemnastka tu dobija szybko, pędzę, chyba zaraz pogubię ręce. Plany na wakacje już zaplanowane. Nie będę grał na fortepianie. Niespodzianka na was czeka. W sierpniu się dowiecie, o co biega. Władam słowami, jakoś to leci, ale ten czas szybko zleci. Mam rozkminę, którą ogarniam. Teraz już w pracy sobie zarabiam. Robię w wolnym czasie to, co kocham. Rapuję dla was, to moja droga. Chcieliście czegoś więcej niż zwrota. Nie dam wam tej sztabki złota.
Began on the track.
Tak, zrozumiem to, jeśli powiesz mi, że to zło. Ja się chowam już przed światem, bo to życie, bo to życie, bo to życie jest tukatem. Kamikadze się sprzedało, bumerang już wleciało. Nowy sezon nadchodzi, ludzi wszystkich pogodzi, stój, zróbmy razem to. Wiem, że to będzie złotych 100, chociaż tęskniłem się za tobą. Teraz podążam inną drogą. Dawno nic fajnego nie nagrałem, bo po kilku dniach się wystrzelałem. Może wakacje wszystko zmienią i moją karierę w złoto przemienią. Mam nadzieję, że wszystko się uda. W lidze Jest jedna maruda, żegnam was z całego serca. Niech się wszystko wam potwierdza. Ja to kończę zadowolony. Czekam na wasze piony. Elo.